Wojna izraelsko-palestyńska raczej nie ma zamiaru zmierzać do końca, a na pełną skalę to prawdopodobnie jeszcze się nawet nie zaczęła. Tak naprawdę codziennie dostajemy informacje o strzelaninach, o tym, gdzie spadły akurat rakiety, o tym, kto z kim negocjuje, wypuszczanie zakładników i tak dalej, i tak dalej. W tym filmie postaramy się sobie podsumować, kto właściwie co robi, co się dzieje, jakie państwa są zaangażowane, jak wygląda sytuacja międzynarodowa dookoła, a także postaramy się powiedzieć wam no, co nieco na temat przewidywań, albo o tym, dlaczego przewidywania są bardzo ciężkie w tej sytuacji i może nawet nie warto je robić. Więc bez zbędnego przedłużenia stawcie lajka, stawcie suba, nam będzie bardzo miło, wy będziecie widzieć nasze filmy, będziecie na bieżąco z rzeczami, które dzieją się w Polsce, ale też na świecie, bo Orb już wraca też do mówienia o rzeczach na świecie i bez zbędnego przedłużania lećmy do materiału. Ale na wstępie, zanim przejdziemy do omawiania bezpośrednio tego, co się dzieje, to taki może disclaimer w ramach tego filmu. Jeśli jesteście osobami, które są bardzo po jednej stronie tego sporu, albo jesteście po stronie Palestyny, albo po stronie Izraela, obojętnie w tym wypadku, to wydaje nam się, że po pierwsze, no ten film będzie bardzo bezstronny, tak staramy się go zrobić, żeby był jak najbardziej bezstronny, to jest oczywiste, tak na tym polega ten kanał, ale po drugie też no przemyślelibyśmy zdecydowanie swoich opinii na temat tego, kto temu wszystkiemu jest winny, bo w naszej opinii przynajmniej sytuacja Izrael-Palestyna jest sytuacją bardzo skomplikowaną, przy której naprawdę dałoby się znaleźć pewne wady po obu stronach tego sporu. I nie wydaje nam się, żeby było tak, że można tak bezpośrednio powiedzieć, że w 100% za całą sytuację odpowiada jedna strona sporu. No bo tak, z jednej strony tak to Palestyna, czy właściwie Hamas, bo znowu utożsamianie Hamasu z Palestyną nie do końca ma sens. Palestyna to Palestyna, Hamas to konkretna organizacja terrorystyczna, która robi złe rzeczy, więc to nie jest tak, że każdy Palestyńczyk jest, wiecie, z Hamasu albo jakiejś innej organizacji terrorystycznej. To tam ludzie, którzy sobie po prostu żyją i robią rzeczy. I znajdują się w bardzo niebezpiecznej sytuacji przez to, co się dzieje dookoła nich. No ale w każdym razie Hamas zaatakował tym razem i faktycznie przeprowadził bardzo bezprecedensowy atak bezpośredni na Izrael. Zrobił bardzo złe rzeczy, tak, dopuścił się masakr i tak dalej, więc to nie jest tak, że tutaj, wiecie, no można uznać, że nic się nie stało i jakby Izrael powinien to odpuścić. Z drugiej strony z kolei, no Izrael jest państwem, które no dokłada swoją cegiełkę tak na co dzień do tego, żeby Palestynę dojeżdżać i nie jest w tym kontekście jakoś super dziwne, że to też spotyka się z reakcją, bo z kolei znowu druga strona też nie może tego ignorować. Ale to też nie jest tak, że Izrael, wiecie, nagle to się okazuje, że teraz on to zaczął miesiąc temu i teraz mamy konsekwencje. Cały ten konflikt, gdzie ktoś zaczął, ktoś komuś coś zrobił i dochodzi do jakichś aktów agresji, które są nie do usprawiedliwienia, po obu stronach to są rzeczy ciągnące się od lat, od dziesiątek lat tak naprawdę. I wydaje nam się, że w ramach tej spirali naprawdę zabieranie takiego bardzo stanowczego stanowiska na temat tego, kto tu jest w 100% winny, a kto jest w 100% niewinny, często jest dosyć błędne. Bo my oczywiście rozumiemy, że od której strony jest wam bliżej, ale jednak możemy to powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, że w tym konflikcie to nie jest tak, że jedna ze stron jest, wiecie, no taka bez winy całkowicie, a druga jest tutaj ewidentnym agresorem, napastnikiem czy cokolwiek. To jest trochę tak, że te dwie strony, no obie robią złe rzeczy i dlatego proponowalibyśmy skupienie się na analizowaniu tego, co faktycznie się dzieje i trochę nie patrzenie na to, po której stronie wy jesteście personalnie. Taka jakby nasza rzecz, którą chcieliśmy tutaj na początku tego filmu Powiedzieć w ramach tego, co będziemy mówić dalej. No ale dobra, przechodząc właśnie do tego, co się stało. O tym, jak ten konflikt się rozpoczął i dlaczego się rozpoczął, mówiliśmy już w poprzednim filmie, ale w ramach wprowadzenia. Hamas, czyli dżihadystyczna, terrorystyczna organizacja powiązana z Palestyną, przeprowadziła bezprecedensowy atak na Izrael, w wyniku którego zginęło już ponad 1400 osób. Przy czym warto tutaj powiedzieć, że te liczby nie są dokładne i nie wiadomo, ile tak naprawdę osób zmarło. To wynika z tego, że w Izraelu jest teraz bardzo mocna cenzura. Jeśli cokolwiek dotyczy wojska, wojny i tak dalej, no to musi przejść przez cenzora, który musi się zgodzić albo nie zgodzić, albo pozmieniać rzeczy, więc prawdziwe dane jakby trochę nie są znane opinii publicznej, Izrael ich nie ujawnia w pełni. Mam po prostu bardzo mocny moment propagandy wojennej. I to wydarzenie, właśnie ten atak Hamasu, można punktowo uznać za początek tego kryzysu, z którym mierzymy się obecnie. Samo wydarzenie w warstwie narracyjnej bardzo mocno przez wiele państw, ale też przez Izrael, szczególnie przez Stany Zjednoczone zresztą i Bidena, porównywane jest do zamachów World Trade Center. Jest to na tyle gdzieś tam mocna narracja, że Biden wygłaszał ją nawet będąc w Izraelu na dosyć bezprecedensowej wizycie, no bo jednak w państwie objętym jakimś tam konflikcie zbrojnym. W każdym razie, no wojna, tak jak mówiliśmy, jest wojną i jest straszna i ginie masa ludzi, niewinnych ludzi, to jest po prostu straszne. I tak jak mówiliśmy zresztą na początku, my uważamy, że no jednak pewnego rodzaju złe rzeczy, masakry i tak dalej, to robią obie strony, bo z jednej strony oczywiście mamy ten atak Hamasu, który to wszystko zaczął na ten festiwal, tam no, doszło do ludobójstwa, nie bójmy się tego słowa, ale z drugiej strony no, mamy Izrael, który na przykład w kontrze do tego odcina dostawy wody i prądu do jakby Palestyny, całego obszaru Palestyny, trochę wiecie, nie interesując się, komu tak naprawdę tą wodę odcina, i doprowadza do sytuacji, w której według WHO 610 tysięcy ludzi jest pozbawionych dostępu do tych podstawowych jakby rzeczy, nie? Wiecie, można założyć, że jednak 610 tysięcy ludzi to nie byli tylko ludzie z Hamasu, tylko też, wiecie, no cywile po prostu. Więc czy jest to pewnego rodzaju zbrodnia? No raczej tak, nie bójmy się tego znowu powiedzieć. Szczególnie jeśli macie miejsce ostrzeliwane przez jakąś stronę, nie macie tam dostępu do wody, elektryczności, no to generuje dużo problemów. I oczywiście wszystkie te wydarzenia są bardzo głośne i tak naprawdę transmitowane na cały świat i odbijają się na całym świecie. Bo kwestia Palestyny jest niezwykle ważną kwestią dla szeroko pojętego świata arabskiego. W bardzo wielu miejscach wybuchają propalestyńskie protesty i tutaj mówimy o protestach w stolicach zachodnich państw, czy w ogóle na zachodzie. Teraz mamy zresztą w Polsce taką aferę o to, że no był ten plakat na jednym z takich marszy. Więc jakby takie rzeczy dzieją się w całej Europie, tak naprawdę w Stanach Zjednoczonych i tak dalej. Jeśli chodzi o przywódców państw arabskich, to oni w ogóle prześcigają się w tym, jak bardzo można potępić Izrael, żeby to jeszcze było w miarę procedurze dyplomatycznej, w miarę, bo to też nie trzymają się tego jakoś bardzo kurczowo i prześcigają się w tym, kto najbardziej zgarnie poparcie z tego właśnie, co się właśnie dzieje. Nastroi zdecydowanie nie uspokoiła też rakieta, która uderzyła w szpital w Gazie, w wyniku czego umarło 470 osób. Teraz co prawda Kanada, USA i Francja twierdzą, że to nie była izraelska rakieta według ich danych, tylko to była rakieta wystrzelona przez jakąś bojówkę palestyńską, która po prostu się zabłądziła i spadła na Palestynę. Ale też wiecie, na ile można ufać tej informacji, na ile nie można ufać tej informacji. My tutaj nie podejmujemy się tego, żeby to oceniać za bardzo. Przy czym nie ma to trochę znaczenia, bo przeciwnicy Izraela powiedzą, że to była izraelska rakieta, przeciwnicy Palestyny powiedzą, że to była palestyńska rakieta i sami sobie to zrobili. To, co mówią oficjalnie państwa, trochę nie ma znaczenia, zaognia tę sytuację. A sytuacja jest zdecydowanie zaogniona, bo takie państwa jak Portugalia, Bośnia, Francja podnoszą swój poziom zagrożenia terrorystycznego, spodziewając się potencjalnych ataków terrorystycznych związanych z pokazaniem wsparcia dla Palestyny. Tak to nazwijmy, tak to powiedzmy, o to chyba chodzi. Anglia gdzieś tam myśli o tym samym, a na ten moment no my naliczyliśmy dwa ataki terrorystyczne powodowane właśnie całą sytuacją, jeden w Belgii, drugi we Francji. Więc ogólnie przez wydarzenia między Izraelem a Palestyną dochodzi do spięć na takim światowym poziomie i tarć między różnymi grupami w różnych miejscach na świecie. Do tego sytuacja została mocno podgrzana jakiś czas temu jeszcze przez Izrael, który ustami swojego ministra obrony narodowej zapowiedział całkowite zmiecenie Hamasu z powierzchni ziemi, przez co wszyscy zaczęli myśleć, że chodzi tutaj o, wiecie, no taką interwencję lądową, o wejście lądowe w strefę Gazy. No to byłoby już takie naprawdę całkowita, regularna wojna na ziemi, nie? Coś, co jednak mimo wszystko w tych wszystkich konfliktach nie zdarza się aż tak często na taką skalę, aczkolwiek wydaje się na ten moment, że plan może nie będzie realizowany, bo no z jednej strony została taka zapowiedź zrobiona, z drugiej nic się od tego czasu nie stało. Kolejna sprawa jest taka, że gdyby Izrael to zrobił, to musiałby się zmierzyć z, wiecie, no tą strefą Gazy, nie? Gdzie macie masę ruin, gdzie macie masę jakichś podziemi, kopanych tuneli przez Hamas i skończyłoby się trochę tak jak walczenie w Afganistanie, tylko że zamiast gór i wiecie, jakichś tam tuneli w górach, macie tutaj te wszystkie, wiecie, tunele pod miastem i tak dalej. Też nie wiem, brzmi trochę jak jakieś takie walczenie z Wietkongiem, co jakby przeważnie źle się kończy dla armii, które próbują jakoś tam zareagować i do takich państw, czy w tym wypadku no państw, obszarów, no zwijcie to jak chcecie wejść. Więc wydaje się, że Izrael może jednak mieć pewne problemy i trochę wstrzymuje się z takim rozwiązaniem tego problemu. A poza tym, że nawet państwo tak silne jak Izrael, no ma problemy z takimi wizjami, to też trzeba pamiętać o tym, że gdyby oni to zrobili, to to już w ogóle praktycznie co druga organizacja zbrojna na świecie, a w tamtym regionie jest ich dużo ze wszystkich na świecie, zapowiedziała, że jeśli Izrael to zrobi, to w ogóle wejdzie w Izrael bez żadnego zastanowienia i wypowie im regularną wojnę. I teraz wiecie, Izrael jest potężny, jasne, że jest potężny, ale mówimy o organizacjach, które są dookoła nich, które też są potężne dosyć. Na przykład mamy iracką organizację, która nazywa się tak, nie będę tego kaleczył, która no tutaj konkretnie zapowiedziała, że jeśli Stany Zjednoczone zamieszają się w konflikt, to oni w ogóle wejdą tam i będą próbowali ze Stanami walczyć na każdy możliwy sposób, więc to jest, wiecie, taka konkretna decyzja o tym, czego Izrael ma nie robić, kogo ma nie zapraszać, bo inaczej oni się dołączą. A organizacja liczy 230 tysięcy ludzi, więc to nie jest to mała ilość ludzi. Mamy Houthi, którzy są w Jemenie i podzielają tutaj opinię poprzedniej organizacji z Iraku, która też, wiecie, liczy tam około 200 tysięcy ludzi. No i Hezbollah, który jest zdecydowanie największym takim przeciwnikiem Izraela, jeśli chodzi o tego typu organizację. Hezbollah, który ma bardzo nowoczesną i silną armię, który jest uważany za organizację niepaństwową najsilniejszą na świecie, w sensie jak wyjmiemy państwa, które mają swoje armie, bo są państwami, to Hezbollah jest najsilniejszą jakąś taką, nazwijmy to, organizacją, co do której ciężko powiedzieć, ile w ogóle ma broni, ile ma ludzi, ile ma dronów, ile ma pocisków, rakiet i tak dalej, bo to wiecie, mówimy o tego typu arsenale, więc wiecie, no niemal państwowym, a w sumie pewnie dla wielu państw to byłoby nawet, wiecie, byłby silniejszy niż jedno państwo, takie biedniejsze na świecie. No a jest to organizacja wspierana przez Iran i stworzona do tego, żeby nienawidzić Izraela i zarabiać dużo pieniędzy.
Jakby te dwie rzeczy robi naraz i jest zdecydowanie problemem Izraela. I wiecie, żeby nie było, jak Hezbollahowi zdarza się prowadzić jakiś taki mniejszy konflikt z Izraelem, a prowadzą je dosyć często, to wiecie, oni regularnie strzelają w siebie nawzajem rakietami w swoje posterunki graniczne i tak dalej. W dużym skrócie to jest organizacja, która już jakby jest w stanie w jakiejś formie stawiać Izraelowi opór i jest w stanie z nim realnie wymieniać ciosy. Więc to jest realny problem, gdyby Izrael nagle stwierdził, że wejdzie w strefę Gazy czy ogólnie w Palestynę. A co więcej, no mamy też po prostu inne państwa arabskie. Mamy Iran, mamy Syrię. To wszystko są państwa, które pewnie w jakiś sposób byłyby gotowe się w to wszystko zaangażować i Palestynie jakoś tam pomagać w takim rozumieniu, że walczyć z Izraelem. Nie chcemy tutaj, wiecie, tworzyć jakichś niesamowitych scenariuszy i kto będzie z kim, kto będzie walczył, kto zrobi co, kiedy, bo nie wiemy tego i mamy w ogóle też wrażenie, że ludzie, którzy wiedzą więcej od nas, zdecydowanie więcej od nas w tym temacie, też trochę mówią o tym, że to jest wróżenie z fusów, bo nikt tak naprawdę nie ma pewności, co się stanie, bo jest to bardzo taka sytuacja napięta, ale no w każdym razie widzicie po prostu, że to nie jest do końca tak, że możecie myśleć, a Izrael ma przecież potężną armię, w sumie gdyby oni się naprawdę jakby, wiecie, wkurzyli, to oni mogą zrobić co chcą. Nie do końca. Nie do końca jest tak chyba, że mogą zrobić absolutnie co chcą. Szczególnie, że w tym wszystkim są też Stany Zjednoczone, które raczej nie chcą takiego rozwoju wypadku, bo Joe Biden przyjechał sobie do Izraela, co jakby gdzieś tam powiedzmy też było jakimś takim mocniejszym zagraniem, no bo wiadomo, kraj ogarnięty teraz konfliktem zbrojnym i tak dalej. No ale w każdym razie przyjechał do Izraela, zrobił tam przemówienie, spotkał się tam z ofiarami, rodzinami ofiar, mówił o tym, że to jest jak 9/11 w Stanach Zjednoczonych i że Izraelczycy nie mogą się poddać emocjom, które temu wszystkiemu towarzyszą i słusznie, że towarzyszą, ale nie można się im poddać, bo to jest zły doradca i żeby nie popełnili takich błędów, jak Stany Zjednoczone popełniły po tych zamachach z 11 września, że trzeba być tutaj ostrożnym i trzeba oczywiście zareagować i że Stany pomogą Izraelowi. Ogólnie Joe Biden ewidentnie stawia na taką politykę tego, że jeszcze próbuje jakkolwiek wywalczyć w tym wszystkim kompromis. Nie uśmiecha mu się z oczywistych powodów wojna na Bliskim Wschodzie. Do tego wszystkiego on ma wybory niedługo, więc trochę musi balansować między tym, żeby nie znienawidzili go jego no gdzieś tam wyznający islam wyborcy, ale też z drugiej strony, żeby nie znienawidzili go mieszkający w Stanach Zjednoczonych Żydzi. Więc on tak musi trochę balansować, mimo tego, że oczywiście Stany Zjednoczone są zdecydowanie bardziej pro-Izrael w tym konflikcie niż pro-Palestyna, to jest chyba oczywiste dla wszystkich. O tyle gdzieś tam jak na Stany Zjednoczone to i tak musi balansować. Tutaj warto zauważyć, tak, że Izrael próbował wstrzymać, czy właściwie wstrzymał pomoc humanitarną dla Palestyny na samym początku. Teraz po tym, jak Biden wyleciał z Izraela, to się okazuje, że nagle ta pomoc może już przejeżdżać do Palestyny, więc no, wiecie, nie? Jest tak trochę pomiędzy, no wydaje się, że jednak coś tam w ramach tej deeskalacji jest robione. Pytanie, czy jest to wystarczająco dużo, bo poza tym, że Biden się pojawił, to jeszcze mamy kwestię tego, że w inne sposoby próbuje się rozładować napięcie. Na przykład Stany Zjednoczone wysłały lotniskowiec obok Izraela po to, żeby trochę dać Izraelowi poczucie bezpieczeństwa. Te lotniskowce zostały ostrzelane teoretycznie, tylko że to są lotniskowce Stanów Zjednoczonych. A właściwie wiecie, nie, że sam lotniskowiec, tylko lotniskowiec i cała ta otoczka sprawia, że wiecie, tam prawdopodobnie oni się nie dadzą sprowokować, bo taka siła ognia takiego lotniskowca, to taki Liban to być może mogłaby zrównać z ziemią, więc tam raczej nie spodziewalibyśmy się udanych prowokacji. A czemu Stany Zjednoczone chcą tak bardzo unikać wojny? Sprawa bardzo prosta. Pomijając już wybory Joe Bidena, no to po prostu Stany Zjednoczone mają teraz problemy trochę z Ukrainą. Biden ma problemy z przepychaniem pomocy dla Ukrainy, bo kongres tam, wiecie, nie jest wielkim fanem, więc gdyby teraz stało się coś jeszcze z Izraelem, który jest ważniejszym, nie oszukujmy się, strategicznym partnerem dla Stanów Zjednoczonych niż Ukraina, no to w ogóle zaczęłyby się bardzo, ale to bardzo duże problemy, gdyby nagle trzeba było wysłać im bardzo dużo pomocy. Na wielu różnych poziomach Stanom Zjednoczonym trochę nie opłaca się, żeby ta wojna się toczyła i zakładamy, że jednak nie chcą Żeby ta wojna się toczyła. Więc na zakończenie, jak to wszystko może się skończyć? Nie będziemy was oszukiwać, nie mamy zielonego pojęcia. Ilość rzeczy, która się wydarzyła, jest tak duża, ilość tego, jak dużo czerwonych linii przekroczyliśmy, jest tak niesamowita, że ciężko już przewidywać w tym momencie, co się może stać. No to, co wydaje nam się, że jest pewne, to, że Stany Zjednoczone będą grały na deeskalację, że będą dążyły do tego, żeby jakkolwiek ten konflikt, wiecie, pokojowo zakończyć, pokojowo, dyplomatycznie to lepsze określenie, żeby może powymieniać tych jeńców, których w sumie nie wiadomo już teraz nawet kto pewnie w Palestynie ich trzyma, która organizacja zbrojna z setki, która tam jest. No ale pewnie będą jakoś tam próbować na to naciskać i coś z tym robić. Czy będzie powrót do statusu quo, który był przed tym wszystkim, co się stało? W naszej opinii mało prawdopodobne, tam już, wiecie, naprawdę te wszystkie takie, no jak mówimy, czerwone linie pękły i jesteśmy już bardzo daleko. Rozwiązanie dwupaństwowe, czyli taka idea, żeby jakoś te państwa, Palestyna i Izrael ze sobą kohabitowały w jednym miejscu, wydaje się być jeszcze bardziej niemożliwa niż kiedyś, mimo że to nie tak, że wiecie, 2 lata temu wydawała się jakoś super możliwa, więc my nie wiemy, jak to się skończy. Wiemy, że po jednej stronie mamy państwo Izrael, po drugiej stronie mamy Palestynę, no właśnie państwo, nie państwo, no znowu już skomplikowana rzecz międzynarodowa, ale mamy Palestynę. W Palestynie mamy Hamas, który atakuje Izrael, w Izraelu mamy Izrael, który atakuje Palestynę. Ludzie, którzy mieszkają w Palestynie, to nie wszyscy są w Hamasie albo innej organizacji zbrojnej terrorystycznej, więc to też nie jest tak do końca, że to oni bezpośrednio odpowiadają za te masakry. Ludzie, którzy, wiecie, w Izraelu sobie żyli i spotkała ich masakra, pewnie też nie wszyscy byli odpowiedzialni za to, co się dzieje. Na koniec dnia jest to wojna, która jest straszna i ludzie umierają. I bardzo twarde wypowiadanie się o tym, która strona ma rację, a która nie ma racji. Nie wiemy, czy ma jakiś super mocny sens. Ale może myślicie inaczej. Może jesteście przekonani, że tylko jedna strona jest moralnym zwycięzcą tego wszystkiego. Jeśli tak, okej. W każdym razie, jeśli chcecie wiedzieć, co się po prostu na świecie dzieje, ale też w Polsce, wyjątkowo na świecie dzisiaj, zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło. Wy będziecie widzieć nasze filmy. To jest nasz inny film, serdecznie go polecamy. Nasz Instagram, serdecznie go polecamy. Serdecznie dziękujemy naszym patronom, dzięki którym możemy tworzyć te filmy i zachęcamy do naszego Patronite'a. Staramy się dla was. Cześć!